Kto wymyślił piłkę nożną? Pierwsze ustalone zabawy z piłką odnotowywano już w starożytnej Grecji dwa tysiące lat przed naszą erą. Subskrybuj kanał po więcej historii piłkarskich. Episkyros była grą, której celem było przeniesienie lnianej kuli na pole przeciwnika. Używano przy tym zarówno rąk, jak i nóg, ale z czasem ograniczono zasadę do kończyn dolnych. Pierwszą najbardziej zbliżoną grę do współczesnego futbolu stworzyli jednak Chińczycy. Podręczniki wojskowe z około drugiego trzeciego wieku przed naszą erą opisują ćwiczenie, w którym to drużyny używały skórzanej piłki wypełnionej włosami, a także piórami. Faktem jest jednak, że współczesny obraz futbolu zawdzięczamy Brytyjczykom. A ponieważ piłka obejmowała całą Wielką Brytanię, o stworzenie futbolu spierają się Anglicy i Szkoci. Pierwsze oficjalne zasady utworzono jednak w Anglii, dokładnie na Uniwersytecie Cambridge w połowie dziewiętnastego wieku.